Tylko dzisiaj cygarety.
E A Sports.
It's only game. Why you have to be mad?
Bella donna, mamma mia, alimento ciao, Roma, Roma, Ribéry, amore mio. Mozzarella, mortadella, mi Nutella, Luca sei per me numero uno.
Stand by for action. One, two, three, four.
O, tam pod wieżą stoi jebany.
A.
Tu, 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 tu. O tu, w tym miejscu dokładnie, gościu tam się położył.
Nie widzę go. Jestem w złym miejscu, wiesz, żeby go zdjąć.
To, o, bieg, tam, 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 gdzie zaznaczałem dokładnie gościu jest.
Ale powiem wam, snajperów tu u nich nie widać. Tak cisza i spokój. A nikomu głowa nie wystaje.
To znaczy, że są dobrzy.
Dosłownie!
Taking fire!
Kurwa! Cisza i spokój.
Dobra, Rius, szykuj się, podnoszę cię.
Ty głupie stary, jak ja tego nie lubię. Skąd wali? Z góry.
Man down, man
No co za chuj! Ja dopiero tam, kurwa, no jebany, no.
<laughs> Jest. jest. On wiedział, że cię podniosę, bo widział drona.
Ale śmietnik.
Ale ś...
Okej, bo tak patrzę, czy on...
Tu jest jeden gościu na tej wieży.
Podejdź trochę w prawo, pra- w prawo trochę.
Fuck.
Od prawej! O kurde, e?
I'm dying.
O, wali do sobie.
Help me.
Heads up. We got enemy.
Dobrze, super.
Cezar, po two- za tobą, za tobą, Cezar, za tobą i nad tym dachem, za tobą i nad... Za tobą!
Mówiłem coś o
Run, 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 run.
Hello there.
No co jest, kurwa?
Hostiles are going loud.
O fuck, plec. A.
No ten punkt, co dostałeś, możesz sobie odblokować jakąś klasę. To...
Heads up. We got enemy activity.
Kurde!
Tutaj.
Człowiek krzak, spierdalamy!
Dwóch strzela. Trzech tu jest.
Poczułem, wiesz? Poczułem. Znaczy nie poczułem, ale widziałem. Widziałem, że do mnie strzela.
Kurwa!
Shit. Man down.
No nie. Strzelał mi kopa na ryj.
Właśnie.
Kurwa! Nie! Czemu zawsze granat?
Man down, man down.
Kurwa, no jebany stary!
Ale jak zraszowali nas. Te dziewczyny.
Ale jest całkiem całkiem. Jest dobrze. No.
Hostiles are going loud.
Głośno się gólna sobie zwiększ trochę.
Co zrobił?
Głośno się gólna sobie zwiększy trochę. O, teraz ja bardzo dobrze słyszę, szybko.
A teraz ciebie wyciszyło, podgłośnij się.
Ale dziwne, bo różnie zmienia, wiesz?
Cicho, kurwa, zamknąć pizdy.
Raz czterdzieści pięć mi ustawia, raz dwadzieścia osiem. Nie wiem czemu tak.
Zamknijcie się tam chwilę.
Masz to samo co ja. Dobra.
Rozstrzelaj go, kurwa. Rozstrzelaj chuja, no proszę cię. <laughs> Dziękuję.
Cicho, kurwa, bądź. Chciałem go z ręki zabić, ale widzę, że już był blisko w mojej stronie. A, dostał, ale chuja.
All friendlies down. Objective is lost.
Ajajaj. Dobra, chuj.
Ale, ale musimy iść chyba razem.
Hej, kto Polak na bagnety, urra, dawać prawą, prawą stroną, dawaj, kto tam biegnie dołem? Dawaj, Rius, górą.
Biegnę, biegnę. Nie damy im spokoju. Czy zaczynamy strzelać, jak tylko usłyszymy.
Dobra, ogień. Bieg, biegnie.
Jest? Dwóch jest. Gdzieś na blisko jeden.
Leży.
Zabiłem go.
O kurde!
<laughs>
O, snajper! Daleko snajper?
Ale koleś musi mieć wstyd. Zabiłem typa z pierwszym poziomem.
Dawać panu nie przerywać szturmu, dawaj, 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 dawaj.
trzysta pięćdziesiąt snajper, dwóch!
Oznacz.
Man down.
To nawet nie jest kurwa snajper, to znowu te pierdolone skary!
<laughs> A nie, to jest chyba po prostu tylko ikonka oznaczenia broni.
Hostiles are going loud.
Tak?
No. Oho.
Heads up. We got enemy activity.
Dawaj go.
Dobrze.
Super, zamiast przestać strzelać na chwilę i wycelować, to wali cały czas auto.
Ale... Grunże działa.
No ale walnijcie ich, dobrze jest.
Nie po to wziąłem.
I jeszcze został ten, co namierza.
No macie ostatniego zaznaczonego. Gdzie bije?
E, podnieś mnie, Tupeł. Weź mnie podnieś, za tobą jestem.
Tu jest.
We've got enemy activity.
Wow.
Marking position now.
Zostaw
Frag out.
Póki on się...
Get taking a
koniec.
Tu na prawo jestem. Póki on się zajmuje nimi...
lot of fire over here.
On będzie gdzieś tam. Oczy w sensie na tych ruinach.
Troszeczkę zły celownik. Ale jest okej.
Gotowi? Odpalam wieżę.
Jasne.
Patrzcie, skąd mnie zabije zaraz. O właśnie.
Dalej.
Got enemy activity.
Macie go? Oznaczcie go, gdzie był. Skąd strzelał.
Tu gdzieś był.
Gdzieś stąd, tu gdzie jak jestem.
Dobra, uwaga, odpalam jeszcze raz. Szykujcie się.
We've got enemy activity. Marking position now.
Widzicie skąd.
Się zakradłem do niego. Spróbujcie.
Dobra, jeszcze raz.
Hostiles
I'm dying. Help me.
Leżę.
Jest tu.
Dawać go, dawać go, nie puszczajcie go, kurwa.
Frag out, heads up.
U młodego, młodego, tutaj. Jest! Panowie, to było śliczne, kurwa, to było piękne.
Pięknie.
Dobrze.
W końcu odnajduję się w tej grze.
O tak. <laughs> Tego się nie spodziewali. O kurwa, połączenie. O kurwa, o kurwa, to ci sami co wcześniej. Nie. E, ale też jeden team i to jeszcze gorszy niż ten, co na początku sam graliśmy, także <laughs> aha, szykujcie dupska, kupcie duży zapas wazeliny.
Jest tu.
Oznacz, oznacz.
Heavy fire!
Kurwa, drugi.
Target down.
Gdzie drugi?
No, od miasta.
Oznacz, oznacz szybko.
No, o tu gdzieś był.
Na pewno był drugi?
Tak. No, skoro mnie zabił.
Here, taking heavy fire here.
O, fuck. Chuj.
Access point established. Get on that terminal. Hostile forces are securing the access point.
Rius, gwiazdka, ciężki oddech, gwiazdka. Koniec.
Taking fire, I'm
No, myślałem, że się na nim pobawię.
Chociaż mnie zabili. Teraz lewa.
Rius, szykuj się.
It was at this moment that he knew.
Minefield.
He fucked up.
O chuj, mina.
Quit complaining.
Młody, podnieś mnie. Szybko, szybko. Albo Riusa, byle kogo, szybciutko.
Somebody shoot that fucker. On jest medykiem, go podnieś.
Nie, ja nie, jestem zabójcą, nie medykiem. Dobra, teraz Riusa.
A,
Młody, schowaj się, schowaj się.
I'll fix you.
Dobra.
Czy my tu mamy widok na ten? Mamy widok na punkt.
Kitraj się.
Widzę go. Tam jest.
Gdzie?
Kurwa.
Gdzie, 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 gdzie?
Tam, tam biegł, tam biegł.
Dobra, idę się uleczyć jakby co. Mu, y, Rius, ty też się ulecz, bo masz pół H P. Chociaż tobie jako snajperowi to bez różnicy.
Się będą odprawiać.
Właśnie.
Heads up. We got enemy activity.
No kurwa.
Tam, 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 tam.
Się leczę.
Widzę go, widzę go. Tu jest przy murku. Kurwa. Gaz.
Mother! I'm taking heavy.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Man down.
O fuck, wbiegłem w typa, miałem się odwracać. O fuck.
Ty kurwa, ja mam biały kamuflaż, ja pierdolę.
Oj, oj. To będziesz się rzucał w oczy jak.
Nie, wiesz co, ja się przy murku jakimś schowam przy skale i chuj.
Tak, bo to ci pomoże. <laughs>
Chłopaki, pomóżcie mi, co się
Lepsze to niż
Mam pomysł, obstawimy młodego dookoła, żeby nikt go nie widział.
Dobry plan.
A jaki...
Co?
Jaki plan?
Smacznego super.
Smacznego, ale na jakiej pla to nie, nie wiem, jak się odpowiedzieć na pytanie na jaki pla.
Raszują nas.
Plan.
Jaki placek?
Jaki placek.
Plan!
<laughs>
He.
Nie, gdzie, och, gdzie, och, gdzie jest Ryu? Znowu się zaczyna?
Zaczyna się? Ganianie za kaktusami? I tam jest kamień, który dosłownie przypomina chłopa. O kurwa, może to jednak byłeś ty?
Enemy drone airborne.
Wypierdalaj mi z tym dronem, człowieku.
Nie dziwię, w końcu to słupa, którą walnąłem banię na początku meczu i to tak.
Jaką kampi.
No Jezu, no.
Daj żyć! Daj drona użyć!
O kurwa!
Heads up, we got enemy activity.
On już wie, gdzie jest.
Nie, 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 nie.
Czyli on tu jest.
Mhm. To na pewno.
<laughs> No moje C cztery, no. A co tam się tak mówi? Nie, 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 nie.
Dobra, podnoś, podnoś mnie, podnoś mnie. On cię nie widzi stamtąd, podnoś.
Czy jesteś pewien?
No. No chuj ty wstajesz!
Upiekło się.
Patrzcie gdzie wyjść.
Aha, dobra, mam pomysł. Hello!
Kurwa, chodź tu debilu, bo ja zaraz zdechnę.
A, no tak!
Enemy drone airborne.
A ja, ja...
Hostile down.
No e...
No, ej, nie dam tego drona odpalić.
Gdzie on był?
Nie wiem, weź wyjdź jako ludzka tarcza.
Już wiem gdzie był. Ty, gdzie on kurwa jest?
Właśnie tak.
No tutaj.
The enemy's gathering intel on us.
Supełku.
Yes, it is.
Za nami kurwa skąd?
Co jest? Nie mogłem się ruszać.
All friendlies down.
A kurwa mi się czat włączył. Ja pierdolę.
Drone is airborne.
Wywalę z tym dronem, już usłyszałem.
Kurwa jest.
Heads up. Got enemy activity.
Tam to strzał. O kurwa!
Jorzek nie
Ty masz ten sam problem co ja.
Yeah,
Bo jeden do mnie strzelał, a ja takie na chuj strzelam sobie. O, grał w osób po lewej.
Nie,
Po lewej.
Kto grał w
Obiegł budynek.
Tak, no.
Got enemy activity. Marking position now. Shit, man down.
Only one left.
Frag out. Come mierda, culeros.
Pandory? Myślisz? To to? O!
Hostiles are going loud.
Kurwa, ile ty masz życia? No nie!
Enemy forces neutralized. Great job.
Dobrze, supełko, rozjebaliśmy ich.
No bo, bo mi się czat włączył, ej.
Tak, patrzę pod siebie. Ten sam problem to ja masz.
Got enemy activity. Marking position now.
Ja już na wszelki wypadek się... Ja się przygotuję do spierdalania, nie?
Supełku.
No to no zniszczył mnie.
Aha.
No zniszczył.
No zniszczył, zniszczył, rozpierdolił.
Smutny tutaj.
Yo, I'm placing a mine.
Jezusie, kurwa mać!
Ura!
A on gra tym gównem od dźwięku. Ty mi te
Gównem od dźwięku.
Frag out.
Dobrze, supełku, dobrze!
Jak ci dojechali totalnie.
Zostaliście wyrucha.
Where the hell are you going? Get back to your team.
O, ty kurwa!
One hostile remaining. Let's get this done.
Zbroję.
We're taking the access point. Defend the position.
E, hakuję!
O fuck!
Ale... Biegnij, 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 napierdalaj do punktu! Do punktu, kurwy! Dobrze!
Ah, fuck.
Down. Objective. One hostile remaining. Let's get this done.
Miałem powiedzieć, instrybutor nie strzel.
<laughs>
Serio, on specjalnie wbił, żeby się wyśmiać ze mnie.
E, supełku mógłbym prosić? Właśnie.
Ha, szybkie nóż.
O!
Szybka śmierć.
One hostile remaining.
Kurwa, on gdzieś tam się kręci obok jego ciała jak nic.
No stówę minę położył. A w ogóle wiecie, że da się rozbroić minę?
No też. Raz próbowałem i nie wyszło.
<laughs> Saper się idealny.
We're taking the access point.
Mm.
Defend the position.
Punkt przejmuję. Kurwa, jak strzelasz?
Kurwa, wiedziałem.
Jak strzelasz?
Enemy forces neutralized. Good job.
Wiesz co? Strzelałem w krzak, bo myślałem, bo wyglądał dosłownie jak ciało, które kuca. Dosłownie.
Nie.
Tak mi się zdaje.
Hmm? Nie, bo dron leciał w ogóle z innej strony.
Mógł kółko zrobić. <laughs> Kurwa, czemu zawsze się tak kończy?
Już leży.
Kurwa, pana!
One hostile remaining. Let's get this done.
Pierdolę twoje naloty.
Oh shit, not good.
Ty lubisz
Got enemy activity. Marking position now.
No.
Heads up.
Kurwa, już go tam
Activity.
Ty kurwa nie powiesz.
Nie, to trochę goni.
Hostiles are going loud. Jesus fucking Christ.
Cholipka.
O, tutaj. No, no.
Got enemy activity. Marking position now.
Enemy forces neutralized. Great job.
Ile razy jedliście hot dogi z Żabki?
Ja wczoraj, na dzisiaj ono.
Z mojej lewej.
One hostile remaining. Let's get this done.
Moja lewa. Czy twoja góra.
Bo...
Czekaj, nie mogę obracać kamery. Weź się poobracaj trochę. Gdzieś tam, o, o tak jak stoisz, o tam.
Gdzie?
Po twojej drugiej prawej.
<laughs> Co?
Twojej lewej, kurwa, debilu. Tej drugiej lewej.
Ty wyrwałeś prawej.
Tej drugiej lewej, idioto.
No której lewej, bo już się pogubiłem.
Jest.
Nic nie rozumiesz, co do ciebie mówi, kurwa.
Kurwa, pięć lat razem gramy, a ty nic lata nie rozumiesz.
O kurwa, no mówiłem, że z prawej.
O,
Głowy ci przeleciało.
Cholipka. Ryus.
Co?
Czarnuchu, skup się na grze.
A, okej. Widziałeś to tam.
Widzę chuja.
Gdzie?
Był. Trochę bardziej z lewej.
Hello there.
Enemy forces neutralized. Great job.
Pieprzony skarb.
Tylko, tylko taki krzaczasty łeb mi się wychylił. Mm?
Się coś postarałem.
Got enemy activity. Marking position now.
Obok mnie?
Frag out.
Skoro ty mi granatem, to ja też.
Kurwo!
I'm under heavy fire! They've got me marked. Heads up, we got enemy activity. Visual with the enemy. Yo, I'm placing a mine over here.
Pieprzony dziad się w środku schował. Zaraz go stąd wykurzymy, kurwa.
Enemy drone. Watch it.
Co ty nie powiesz? No tylko jeden sam pomysł, miałem pisać.
Co? Jak on przeszedł?
Stanął kurwa w miejscu, gdzie tego nie było.
Nie szaleś mi teraz ten patrz. Nie szaleś mi.
Już sam chyba pierniczył z tego hangaru.
O kurwa! O! Drogo się
Co? Co?
All friendlies down.
Jak ty to przeżyłeś?
Objective lost.
Jak ty kurwa to przeżyłeś? Ja się pytam.
Blondynem kurwa, nie lwem. Jaki kurwa lwem?
Nie wiem, czy on tutaj nie jest.
Co ty gadasz?
Możliwe, bo słyszałem, jak coś szeleści w trawie.
Co w trawie piszczy? O!
Uuu, jest.
Widzę.
Widzisz?
Widziałem tam gdzieś tu.
Ale to zjebałem.
Heads up.
Biegnie.
We got enemy activity. Fuck, I'm made.
O fuck.
All friendlies down.
Pierdolę!
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł drugi.